Witam serdecznie na moim kanale. Co będzie jutro? Czytanie na 1 lutego 2023 dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i wylosuję tradycyjnie dwie karty. Król kielichów, głupiec. Dziś coś możemy zacząć od początku. Możemy żyć i tworzyć po swojemu. Możemy dostrzegać inne wartości. Możemy dostrzegać wartości duchowe. Możemy kochać, pokochać siebie. A to skutkuje, że pokochamy inną osobę. Wcześniej zamknęliśmy serce. Dziś niektórzy będą chcieli stary i pewny już związek, ale bez miłości. A niektórzy ruszą poszukać dla siebie miłości. Bo będąc z kimś dla wygody, spowoduje, że staniemy się zgorzkniali. Staniemy się zgorzkniali dla tej osoby. Będziemy się kłócić. I to będzie dla nas porażka. I trudno to zniesiemy. Dziś możemy mieć dystans do siebie, do innych, czy do swoich spraw. Możemy dostać wsparcie, mądrą radę. Możemy osiągnąć mistrzostwo w swojej dziedzinie. Sprawa, która kiełkuje w Twoim umyśle, ma szansę na realizację. Dziś należy uwolnić uczucia. Dziś coś przyniesie nam wzruszenie, sprawi przyjemność. Dziś zwyciężą dwie strony. Będziemy odpowiedzialni. Dziś mężczyzna wykaże się dużym zainteresowaniem. Przejdzie do działania. Słowo na koniec. Umiejętność szerokiego myślenia. Głupiec też pokazuje taką niedojrzałość. Karty anielskie. Archanioł Michał. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.